Dzień dobry. Jestem szczęśliwym emerytem. No, ale to tak na marginesie. No, chciałem tutaj powiedzieć parę słów na temat spotkań z medycyną klasztorną, toruńskich spotkań z medycyną klasztorną. Więc byłem na tych spotkaniach i to kilkukrotnie. Byłem z paru powodów. Po pierwsze, zawsze uważałem, że człowiek powinien wzbogacać swoją wiedzę. Szczególnie w przypadku, jeżeli ta wiedza może się przełożyć na konkretne zastosowania, co ma właśnie w tym miejscu. Mianowicie nie muszę z wszystkimi błahymi sprawami chodzić do lekarza. Czasami warto sięgnąć po stare, czasami już zapomniane metody medycyny naturalnej. No cóż, pamiętam jedna rzecz, która mnie szczególnie zainteresowała, to było wykład dotyczący pszczół i różnych produktów pszczelarskich i ich zastosowanie w medycynie. No, miałem kiedyś znajomych, którzy mieli problem, mianowicie jeden z tych znajomych miał niegojącą się ranę przez kilka lat. I właśnie dowiedziałem się, że przy pomocy propolisu takie niegojące się kilkuletnie rany są możliwe do wyleczenia. No, cieszę się, że te spotkania z tą medycyną są prowadzone, można już powiedzieć, w sposób cykliczny, raz na rok. Uważam, że jest to celowe i sensowne z tego powodu, że w ciągu roku następują nowe odkrycia, nowe metody <clears throat> albo wyciągnięte z lamusa stare, zapomniane sposoby na radzenia sobie z problemami dnia codziennego. No dziękuję. To wszystko.